Dziedzictwo, to się wydarzy w siedemset osiemnastym odcinku. Co tym razem czeka bohaterów tureckiego hitu? Co tak wzruszy Nanę, że postanowi ona zmieni swoje zachowanie? Prezentujemy szczegółowe streszczenie siedemset osiemnastego epizodu Emanet, a także szczegóły związane z jego emisją. Dziedzictwo, turecki. Emanet to jeden z najpopularniejszych i najbardziej uwielbianych tureckich seriali, jakie zawitały w naszym kraju. Co wydarzy się w kolejnym epizodzie? Streszczenie siedemset osiemnastego odcinka znajdziecie poniżej. Dziedzictwo odcinek siedemset osiemnaście streszczenie szczegółowe. Streszczenie siedemset osiemnastego odcinka serialu Dziedzictwo prezentuje się następująco. Ferit po rozmowie z Yamanem i Naną uświadamia Kirimlemu, że nie jest już sam, Nana towarzyszy mu w każdej chwili i jej poświęcenie nie jest przypadkowe. Choć Yaman stara się zbagatelizować te słowa, jego chłód łamie szczere wyznanie brata. Ferit obejmuje go i mówi, że go kocha, przypominając, jak kruche jest życie. Nana, słysząc to ukradkiem, czuje wzruszenie i zaczyna się zastanawiać, czy i ona powinna wreszcie wyznać swoje uczucia. Tymczasem Ferit, poruszony tym, co przeżyli, zaprasza Aizę na wspólne śniadanie, przekonany, że zdobywa jej serce. Jednak Ayse przypadkiem słyszy, jak mężczyzna chwali się kolegom, że cała jego dramatyczna przemiana to tylko gra, by ją zdobyć. Wściekła, postanawia dać mu nauczkę, śniadanie się odbędzie, ale na jej zasadach. W rezydencji Adale dziękuje Bogu za powrót Yamana, decydując się na post. Zainspirowana jej postawą Nana pragnie zrobić coś dobrego, przygotować rodzinny posiłek i pomóc potrzebującym. To dla niej początek nowego etapu, zamiast uciekać przed uczuciami, chce okazywać je czynami.